W nadchodzących miesiącach życie wielu osób ulegnie znaczącym zmianom. Horoskop na 2024 rok przewiduje, że każdy znak zodiaku doświadczy wyjątkowych przemian, które mogą wpłynąć na ich karierę, miłość oraz zdrowie. Zaufaj swojej intuicji i przygotuj się na nowe wyzwania, które przyniosą ze sobą nadchodzące miesiące. To czas, w którym warto zwrócić uwagę na swoje potrzeby i marzenia, a także na to, co przyniesie przyszłość. Wodnik, 20 stycznia, 18 lutego. Wodniki czeka duchowa przemiana, która może być niezwykle inspirująca. W nadchodzących miesiącach zaczniesz bardziej zgłębiać swoje wewnętrzne potrzeby i priorytety. To czas, aby zastanowić się nad tym, co naprawdę jest dla ciebie ważne. Zmiany w pracy mogą prowadzić do większej satysfakcji, a w miłości pojawią się nowe możliwości stabilizacji. Osoby urodzone pod tym znakiem mogą odczuwać potrzebę zakończenia toksycznych relacji i otwarcia się na nowe, zdrowe związki. To może być czas, w którym zrozumiesz, że zasługujesz na szczęście i spokój. Strzelec. 22 listopada, 21 grudnia. Strzelcy będą mieli szansę na ekspansję i przygody, co może być szczególnie ekscytujące. Warto być otwartym na nowe propozycje, które mogą się pojawić. Być może dostaniesz zaproszenie do podróży zagranicznej lub propozycję rozpoczęcia nowego projektu. To idealny moment, aby w pełni wykorzystać swój entuzjazm i zdolności przywódcze. Zmiany w relacjach rodzinnych lub przyjaźniach również będą miały duży wpływ na Twoje codzienne życie. Pamiętaj, że każda przygoda, nawet ta najmniejsza, może przynieść nowe doświadczenia i radość. Panna, 23 sierpnia, 22 września. Panny doświadczą przełomu w sferze zdrowia i samopoczucia. To czas, aby pomyśleć o swoim stylu życia i wprowadzić pozytywne zmiany. Może to być decyzja o rozpoczęciu regularnych ćwiczeń, zdrowym odżywianiu czy medytacji. Takie zmiany mogą znacząco poprawić Twoje samopoczucie i dać Ci poczucie spełnienia. W pracy znajdziesz nowe wyzwania, które dadzą Ci poczucie sensu i satysfakcji. Warto postawić na równowagę między pracą a życiem osobistym, aby cieszyć się każdym dniem. Skorpion, 23 października, 21 listopada. Skorpiony mogą spodziewać się zmian w życiu miłosnym, które będą miały ogromne znaczenie. Ktoś ważny może pojawić się na Twojej drodze, a istniejąca relacja wejdzie na zupełnie nowy poziom zaangażowania. To czas, aby otworzyć się na miłość i zrozumieć, że zasługujesz na szczęście. W pracy czas na realizację największych ambicji, zmiana kariery, rozpoczęcie nowego projektu, czy nawet rozwinięcie własnego biznesu będzie przebiegać bardzo pomyślnie.
Poczujesz, że jesteś gotowy na pełną transformację, co może być niezwykle satysfakcjonujące. Lew, 23 lipca, 22 sierpnia. Lwy będą musiały skonfrontować się z własnymi ambicjami. Sukces, o którym marzysz, jest na wyciągnięcie ręki, ale wymaga odwagi w podejmowaniu decyzji. Warto zastanowić się, co naprawdę chcesz osiągnąć i jakie kroki musisz podjąć, aby to zrealizować. W życiu osobistym spodziewaj się niespodziewanych wydarzeń. Może to być powrót kogoś z przeszłości, kto zmieni twój punkt widzenia na miłość. Pamiętaj, że każdy krok w stronę swoich marzeń jest ważny, a czasami warto zaryzykować, aby osiągnąć to, co naprawdę ważne. Bliźnięta, 21 maja, 20 czerwca. Dla bliźniąt nadchodzi moment wielkiej transformacji emocjonalnej. Zrozumiesz, że nadszedł czas na odpuszczenie przeszłości i uwolnienie się od toksycznych relacji. To oczyszczenie przyniesie ci spokój i nową przestrzeń na prawdziwą bliskość. Warto otworzyć się na nowe możliwości związane z podróżami lub rozwojem zawodowym. Odkryjesz nowe pasje, które mogą skierować cię w zupełnie nową stronę. Nie bój się zmian. To one mogą przynieść najwięcej radości i spełnienia. Byk, 20 kwietnia, 20 maja. Twoje życie zmieni się na polu finansowym, co może być szczególnie ekscytujące. Może to być niespodziewany przypływ gotówki, nowa inwestycja lub zmiana pracy na lepszą. Zaczynasz dostrzegać, że wartość materialna to nie wszystko. Być może zdecydujesz się na zmiany w swoim stylu życia, więcej czasu na pasję, relaks i zdrowie psychiczne. Byki szukające miłości mogą spotkać kogoś, kto odmieni ich sposób myślenia o związkach. Pamiętaj, że miłość i szczęście są równie ważne jak stabilność finansowa. Baran, 21 marca, 19 kwietnia. Przed tobą przełomowy okres, baranie. Twój entuzjazm i odwaga zaprowadzą cię tam, gdzie zawsze marzyłeś się znaleźć. Nadszedł czas, by podjąć ryzyko, które może odmienić twoje życie zawodowe. Awans, zmiana ścieżki kariery lub rozpoczęcie własnego biznesu będą ci sprzyjać. W życiu prywatnym również poczujesz nowy impuls. Staniesz się bardziej otwarty na uczucia i relacje. Nie bój się wyzwań, które mogą przynieść nowe możliwości i otworzyć przed tobą drzwi do sukcesu.
Rok 2024 zapowiada się jako czas intensywnych zmian, głównie pod wpływem Plutona, który wchodzi w znak Wodnika. Astrologowie przewidują, że te zmiany będą miały wpływ na wszystkie znaki zodiaku, przynosząc zarówno wyzwania, jak i nowe możliwości. Wierzenia związane z astrologią sięgają starożytności, a horoskopy od lat przyciągają uwagę ludzi, oferując im wgląd w przyszłość oraz wskazówki dotyczące codziennych wyborów. W roku 2024 każdy znak zodiaku ma szansę na znaczące zmiany, które mogą odmienić ich życie. Niezależnie od tego, czy chodzi o miłość, karierę czy zdrowie, warto zaufać swojej intuicji i być otwartym na nowe wyzwania. Sprawdź, co mówią gwiazdy i przygotuj się na nadchodzące zmiany. Pamiętaj, że każda zmiana, nawet ta najmniejsza, może prowadzić do wielkich osiągnięć i spełnienia. Warto być cierpliwym i otwartym na to, co przyniesie przyszłość.